Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. W ten piękny, słoneczny, ciepły dzień. Dzisiaj jest okrutnie gorąco i przez to właśnie wyszedłem dopiero do ogródka o godzinie prawie dziewiętnastej, osiemnasta czterdzieści, no taka godzina. Jeszcze mi słońce po oczach tutaj wali, więc, yy, więc nie jest zbyt wesoło, ale też nie jest najgorzej, bo tutaj jak widzicie w części ogródkowej, przynajmniej te, w tej części, za mną jest już cień, więc można coś porobić. A dzisiaj, moi drodzy, celem głównym jest wykopanie tego czosnku, bo i tak mizerny zbiór, tak mi się wydaje, jaki tutaj będzie, mogę stracić przez to, że właśnie nie wykopię tego czosnku, bo już widzicie, co się dzieje. Nie wiem, czy on zachorował na coś, czy go po prostu ta, wiecie, zimna wiosna przyatakowała i, i nie dał rady. Więc on tak wygląda nieciekawie. Zobaczymy, jakie będą główki, czy będą zdrowe w miarę i czy dadzą się przechować. No właśnie, jest dosyć ciepło. Znaczy, no, dosyć ciepłe dni są teraz, więc będzie mógł sobie fajnie przeschnąć, o ile się będzie nadawał oczywiście. I tak fajnie przeschnąć, żeby, żeby później można było go przechować. Czosnek w grządkach troszeczkę lepiej wygląda. Być może tutaj więcej miał wartości odżywczych, nie wiem. No to jest na pewno inny gatunek, więc, więc na pewno też to jakąś tam rolę tutaj odegrało, no nie? Bo ten sam gatunek, czyli harnaś, jest posadzony też tutaj, wśród truskawek, też w grządce. Być może troszeczkę bardziej jałowej niż tamte poprzednie, ale też nie jest za ciekawy. W każdym razie cały ten czosnek dzisiaj będę chciał wydobyć z ziemi i zobaczyć właśnie, jaki będzie i czy jest sens go przechowywać. No sens na pewno będzie, nawet jak będą malutkie główeczki. No ale liczyliśmy na to troszeczkę, że mm, da się z tego zrobić, jakby to powiedzieć, zestaw nasienny. <laughs> W sensie, że damy radę go rozmnożyć, ale jeżeli będą główeczki, a podejrzewam, że będą główeczki bardzo małe, więc nie będziemy z tego czosnku na przyszły rok nic robić, poza przechowywaniem jako przyprawa. No także tak jak widzieliście, czosnek średni to jest jedna z upraw, która nie wyszła nam w tym roku. Na pewno trochę tego będzie jeszcze, jakby. Tak, no na pewno nie wyszły nam uprawy owocowych krzewów, ani drzew, ani niczego, nie? Bo jabłek w tym roku nawet sztuki nie widziałem na jabłonkach. Porzeczek tam delikatnie coś jest. Może ze dwa słoiczki na zimę się uda zrobić, jakiegoś, wiecie, konfitury. Mm. Agrestu też cztery na krzyż wisi na jednym krzaczku. Truskawek było tyle, że zjedliśmy je na bieżąco. Wiecie, codziennie tam po garsteczce i się skończyły. Więc no ten rok jest nieciekawy, więc... <clears throat> Ale nie ma się co załamywać, tak? Yy, inne plony w miarę się udadzą, mam taką nadzieję. I trzeba się cieszyć z tego, co jest. Dobrze, a ja teraz w radosnych podskokach idę wyciągać czosnek z ziemi.
Spójrzcie, pierwsze trzy główki czosnku yy, wyglądają tak, jakieś takie poczarniałe, wyglądają, jakby miały za mokro. Tutaj na tym początku, chociaż mi się by bardziej wydawało, że miały za sucho. Zaraz spróbuję tą jedną główkę roztegocić, zobaczę, co tutaj się dzieje w środku. No zgniła jest, nie? Zgniła jest ta powłoka na wierzchu. Zaczął się już roz, roztegacać. W sumie jak się to zeskrobie tą brudną taką ziemię, to pod spodem źle nie wygląda, jest fioletowy, bo to harnaś jest, tak? No dobra. Niby główka jest cała, znaczy w sensie te ząbeczki są całe, nie są jakby popsute. Ok, lecimy dalej, moi drodzy. Lecimy dalej i zobaczymy, co się będzie działo przy kolejnych główkach. To one ewidentnie wygląda, moi drodzy, jakby miało za mokro, no nie? Takie jakieś takie są dziwne te główki. Ale tutaj za mokro, aż dziwne by to było. Dobra, wykopię te, te właśnie czosnki stąd. I, i tak, i zobaczymy, co, i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i tak, moi drodzy, czosnek wyciągnięty z grządek z truskawkami, wyciągnięty stamtąd i stamtąd za beczką gdzieś ta grządka jest. O, tutaj taki jest placek pusty, zaraz podejdę, wam pokażę. O, tutaj też rósł, rósł czosnek. I z drugiej strony tego, e, nie topinamburu, tylko co to jest? To podobne takie do pietruszki. Mm, pasternak, tak. Obok tego pasternaku rósł, rósł sobie czosnek. Też go wyciągnąłem. Wyciągnąłem stamtąd i, moi drodzy, oto efekt tego, co urosło. Nie jest tego mało, bo powiem wam, że praktycznie to, co było wsadzone, to prawie wszystko wyszło. Jest tutaj około stu główek, znaczy dokładnie sto jeden. sto jeden takich yy, zjadliwych jakby, no nie? Bo trafiły się, moi drodzy, takie.
O, takie się trafiły. Albo jakaś choroba strawiła, albo, albo jakiś robal. Ale tylko dwie, dwie sztuki tego jest. Takiego popsutego. Ogólnie znakomita większość, moi drodzy, to jest czosnek takiej wielkości. Zresztą tu pokażę wam moją dłoń. No ten jest jeszcze taki w miarę, no nie, ale to jest dosłownie centymetr. Ja nie mam też zbyt dużej dłoni, więc możecie sobie porównać. Było kilka główek takiej standardowej wielkości. Taki no, fajny. Co prawda całe chyba osiem tu jest tego. dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć. dziewięć główek takich w miarę fajnych. To jest harnasia, harnasiowe główki. Jedno co zauważyłem, yy, o te czosnki. Nie te, te czosnki. Tu wydaje mi się, że one mogłyby jeszcze trochę rosnąć. No nie, niby mają te ząbki wykształcone, ale jeszcze jakby trochę, no nie. Ten liść taki zielony. No bo harnaś to nie, harnaś to już nie ma zielonych liści. Być może się trochę pośpieszyłem z tym czosnkiem, żeby go wyciągnąć z ziemi. Ale nic, nie będę płakał nad rozlanym mlekiem, też się go zje. No i tutaj, moi drodzy, jakby jakość tego czosnku nadrobiliśmy w tym roku ilością. W tamtym roku był fajny, fajny, duży i w ogóle. No taki naprawdę fajny. Jeszcze do tej pory ostatnie główki zużywaliśmy. Tam do pieczenia mięska i do jedzenia ogólnie. Tak, bo do tego używamy czosnku. No a w tym roku, no tak jak widzicie, są malutkie główeczki. Takie, no dwa centymetry, może trzy. To znakomitej wielkości, yy, wielkości, znakomitej ilości takie właśnie główki są. Bo te też nie są dużo większe. Tylko troszkę, troszkę jest takich właśnie, co można by było nawet użyć do ponownego rozmnożenia. Tak się zastanawiam, czy nie zostawię tego właśnie, żeby mieć swoje, swoje ząbki. To jest tylko osiem główek, ale zawsze z ośmiu główek te kilkanaście ząbków by wyszło. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy, czy je zostawię, czy nie. No i tak, moi drodzy, dzierżąc, yy, dzierżąc w ręku tą oto główkę czosnku razem z łętą, czy jak to tam się nazywa, chciałem powiedzieć, że ten filmik nie powstał po to, żeby się chwalić, że mi wyrosło mnóstwo czosnków i w ogóle, tylko żeby pokazać wam, że mm, porażki się zdarzają. Porażki się zdarzają. Dla mnie ten czosnek to jest właśnie taką jedną z porażek w tym roku. A podejrzewam, że tych porażek jeszcze się na pewno zdarzy kilka.
No ale wiecie, każda jakby sytuacja jest nauką na kolejne lata. Co prawda co do tego czosnku to nie mam pojęcia, co mogłoby być przyczyną. No najprawdopodobniej te przymrozki na początku roku i być może nie zadbałem o nie później, jakoś tak jak powinienem. Co prawda były dwa razy nawożone yy, gnojówką z kurzaka. Może ten kurzak im nie pomógł? Nie mam pojęcia. Nic, w przyszłym roku spróbujemy trochę, trochę inaczej, trochę może in, innymi metodami yy, podnawozić te czosnki. No, także tak, porażki się zdarzają, ja tam się nie załamuję tym, bo mimo tego, że te główki wyszły bardzo małe, to teraz będę chciał je bardzo dobrze wysuszyć, żeby, żeby je przechować. Koguty się biją. Niedobrze, niedobrze. Zacząłem walczyć ze sobą koguciska, mam tutaj zbyt dużo kogutów i... No dobra, ale nie o kogutach teraz, tak, o czosnku, tak, i o porażkach. I o tym, że trzeba się cieszyć z tego, co jest, bo mimo tego, że te główeczki są małe, ale wyszło ich setka, więc jakiś tam zapas yy, swojego czosnku, takiego, wiecie, bez naturalnego, o, będzie. No, także tak. W przyszłym roku na pewno się nie poddamy, na pewno będziemy sadzić yy, kolejne czosnki. Yy, najprawdopodobniej nie będzie rósł. Wow, to gołębie. <laughs> Tak mają tutaj gniazdo na śliwce sobie zrobiły. A kazaliście mi wyciąć śliwkę, a teraz tam gniazdują gołębie dzikie. No. I to też jest dla mnie wesoła nowina. Także sobie tam gołębie zrobiły gniazdko. I zawsze co wieczór sobie tutaj siedzą i obserwują, jak sobie coś tam robimy. No także jest fajnie. I ten, i co? I ja będę kończył. <laughs> Takie zakończenie troszeczkę szczapy bym powiedział. No ale nie wiem, jak to zrobić, żeby wyszło ładnie, więc będę po prostu kończył. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Naprawdę udanych zbiorów Wam życzę i do następnego. Cześć.